Kamila Wagner pojawiła się w naszej praktyce na samym początku swojego rozwoju zawodowego, a więc bezpośrednio po studiach.
Stomatologiem chciałam zostać już od najmłodszych lat. Zawsze lubiłam wizyty u dentysty i marzyłam o tym, żeby wszyscy ludzie mieli piękne uśmiechy. Nazywam się Kamila Wagner-Astapionok, jestem lekarzem stomatologiem, w Twoim Uśmiechu pracuję od trzech lat.
Niesamowicie ciepła osoba, ma wielki talent do rozmawiania z pacjentami, ale również i ze współpracownikami. Jest osobą, która jest bardzo lubiana u nas w firmie.
Kiedyś jej asystowałam i to nawet dwa razy. Kamila tego już dzisiaj nie pamięta. Ja pamiętam doskonale, bo wywarła na mnie świetne wrażenie. Kamila im miała trudniejszą sytuację, to miałam wrażenie, że tym większy spokój potrafiła zachować. Poza tym miała cały czas promienny uśmiech na twarzy, którym wszystkich zarażała. Nie tylko pacjentów, ale także i mnie, asystentkę, która nie miała bladego pojęcia, co gdzie leży w jej gabinecie.
Szukałam takiego miejsca, gdzie będę mogła nauczyć się stomatologii na wysokim poziomie i uczyć się od starszych kolegów. Zaczynałam pracę od zabiegów higienizacyjnych po to, aby nauczyć się przede wszystkim współpracy z asystentką i móc powoli przejść do bardziej zaawansowanych zabiegów, takich jak na przykład leczenie endodontyczne pod mikroskopem. Dzięki pracy w Twoim Uśmiechu można rozwinąć się absolutnie w każdej dziedzinie stomatologii. Pomagają w tym liczne szkolenia wewnętrzne, o które zawsze dba doktor Piotr Skrzyszewski. Uważam, że najmocniejszymi stronami Twojego uśmiechu jest kompleksowe podejście do pacjenta, wysoka jakość usług, przede wszystkim dostęp do własnej pracowni protetycznej i rentgenowskiej oraz niezwykle wykwalifikowane asystentki, które zawsze służą swoją pomocą. W Twoim Uśmiechu warto pracować, ponieważ tutaj nigdy nie stoi się w miejscu. Wszyscy ciągle się rozwijają, a praca w takim interdyscyplinarnym zespole pozwala na podnoszenie swoich kwalifikacji. Dzięki pracy w małym mieście przede wszystkim nie stoimy w korkach, czego ja bardzo nie lubię. Jest tutaj dużo większy spokój, tu są takie piękne wschody i zachody słońca, kochani pacjenci. Dzierżoniów to jest też miasto u podnóża Gór Sowich, więc wszyscy, którzy lubią piesze wędrówki, będą zachwyceni.